Przed dokładnie 6 laty prowadziłem akcję ratunkową. Jako instruktor survivalu zostałem poproszony o pomoc w poszukiwaniu trójki zaginionych dzieci. Warunki nam nie sprzyjały. Beskid Mały, pełen skał, wąwozów, jaskiń szczelinowych, był bardzo nieciekawym miejscem do prowadzenia akcji. Czułem, że narasta we mnie gorączka. Telepałem się tak, że miałem wrażenie, że mi się mózg na pianę bije. Opończa mroku ogarnęła cały świat. Do tego deszcz chłostał nas bezlitośnie. Mogłem się wycofać, zwłaszcza że jeden z naszych ludzi skręcił nogę. Mogłem powiedzieć: dość, wracamy. Marzyłem o tym, bo tam gdzieś na dole czekał dach, kołderka, aspirynka, herbata i spokój. Ale nie zrobiłem tego. Nie wycofaliśmy się. Dokładnie o 2:30 znaleźliśmy trójkę zziębniętych maluchów. Jak to się ma do współczesności? Przecież teraz, dzisiaj wszyscy prowadzimy taką akcję ratunkową. Tylko ten wypadek to nie jest skręcenie nogi. Dotknął całą cywilizację. Deszcz konsekwencji bezlitośnie nas chłoszcze, smaga i batorzy. Trawi nas gorączka niepewności, co będzie jutro, co będzie za tydzień, a może za rok. Co w tym optymistycznego? Po prostu los aplikuje nam rodzaj szczepionki, takiej społecznej. Zdejmuje kruchy klosz pozornej opieki państwa. Uczy nas na nowo samodzielności i odpowiedzialności. Podejmujemy decyzje i często jest tak, że nikt o nas nie zadba. I to dobrze. Nauczmy się od nowa absolutnej samodzielności. Zatem do pionu i do przodu.